Oglądaj telewizję TVR również na platformach cyfrowych i w telewizjach kablowych.
Dzień dobry. Witam Państwa w kolejnym programie pod tytułem O tym się mówi. Kargul i Pawlak toczyli spór o trzy palce zawłaszczonej miedzy. Jak to wszystko wyglądało, wiemy doskonale z pysznej komedii Sylwestra Chęcińskiego. Ale proszę sobie wyobrazić, co by było, gdyby nie chodziło o trzy palce zawłaszczonej miedzy, tylko o całe działki. Popatrzmy na materiał.
W papierach to jest las, a ja po prostu do agencji składałem, obrabiałem ten grunt, myśląc, że to jest działka numer 661.
Tak, taka sankcja nałożyli. 15, a policzysz wszystko, to będzie 20 tysięcy. Koszty opłaty notariusza, urząd skarbowy.
Nakładają na nas sankcje. Sankcje są w dużych wysokościach. No, nikt nie podnosi odpowiedzialności za to, za zdjęcia, które przesyłali nam po prostu. No, my nie jesteśmy w stanie sobie sami poradzić. Szukamy pomocy. Byliśmy w sądzie, pisaliśmy wyjaśnienia, składaliśmy do restrukturyzacji, modernizacji rolnictwa, do urzędu różne pisma wyjaśniające, papiery, powołaliśmy świadków, ale nikt sobie z tego nic nie robi.
Pan Przemysław od 2 lat jest straszony przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa karą 15 tysięcy złotych. Zarzucane jest mu rzekome wyłudzenie dopłat bezpośrednich. Sęk w tym, że to nie on się pomylił, a o oszustwie nie może być mowy. Kilkadziesiąt lat temu geodeta pomyłkowo zamienił numer jego działki. Odtąd działka pana Przemysława formalnie należy do sąsiada, a z kolei działka sąsiada przypisana jest panu Przemysławowi.
Tych pieniędzy nie wyłudziłem, bo ta działka 664 nikt nie składał na żadne dopłaty, bo myślałem, że to jest numer 661.
Gdzie te dwie działki są takie same areałowo, i 661 i 664. Są identyczne.
Sąsiedzi od lat uprawiali nie swoje w świetle prawa grunty, nie zdając sobie z tego sprawy. I pewnie nikt by się w tym nie zorientował, gdyby nie to, że w 2001 roku sąsiad państwa Sobieszczaków przeznaczył swoją działkę pod zalesienie, a 11 lat później Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa stwierdziła, że na działce naszego bohatera powstaje las, a on sam zajmuje nie swoją ziemię. Dlatego dopłaty mu się nie należą, a rolnika trzeba przykładnie ukarać.
My nie wyłudziliśmy tych pieniędzy. My nie składaliśmy tego świadomie po prostu, że to jest pomylone numery. Gdybyśmy to wiedzieli, to byśmy wcześniej się wzięli za odkręcanie tych numerów działek.
Odwiedziliśmy także sąsiada pana Przemysława. Rodziny od lat są w konflikcie, dlatego początkowo odmówiono nam rozmowy.
Proszę to wyłączyć.
Ale proszę, proszę to zostawić.
Proszę wyłączyć sobie, nie życzę. Proszę spieprzać po chłopsku.
Dopiero później w nieoficjalnej rozmowie sąsiad potwierdził nam słowa pana Sobieszczaka.
Za te koszty wszystkie powinien zapłacić człowiek, który się pomylił.
Mogą nie gadać, ale a nie chcę.
A tym jedynym człowiekiem jest Grądek, który jeszcze pracuje w Lubartowie w geodezji, bo to on robił to scalenie robił i on odpowiada za całość. I to powinno zrobić urząd gminy plus urząd geodezyjny, a nie my.
O problemie rolnika mówi cała okolica. Spytaliśmy więc sąsiadów, co sądzą o tej sprawie.
Jakaś pomyłka pewnie urzędników była, którzy pomylili jakieś numery albo coś, albo działki. Mówię, odkąd ja pamiętam, to oprawiali to Sobieszkowie. Najpierw wujo, później Przemek Sobieszek sąsiad.
Rodzina państwa Sobieszczaków jest załamana. Sprawa trwa od 1,5 roku. Od tego momentu nie pobierają z agencji dopłat bezpośrednich za sporny kawałek. Poza tym rolnicy żyją w ciągłym strachu. Nie wiedzą, czy lada dzień nie przyjdzie im płacić bajońskiej sumy. Każdą oszczędzoną złotówkę przeznaczają na wychowanie dzieci. Jedno z nich jest głuchonieme, a opieka nad nim wiąże się ze sporymi kosztami.
Czy wcześniej, czy później, to wisi nad nami ta kara do zapłaty. Ja czuję się pokrzywdzona.
Proszę mi powiedzieć, no właśnie, w czym upatruje pani swoją nadzieję?
W tym, że państwo nam pomogą, że telewizja nam pomoże.
Do błędu geodety doszło ponad 40 lat temu, podczas przeprowadzanych w całym kraju uwłaszczeń. Organem odpowiedzialnym za to przedsięwzięcie była wówczas gmina, dlatego zwróciliśmy się do niej z prośbą o naprawienie błędu. Przy okazji okazało się również, że w okolicy pomylono także 7 innych działek. Po naszej interwencji wójt zaoferował pomoc.
Gmina potwierdza, że doszło do pomyłki w czasie procedury uwłaszczeniowej, która była w tamtym okresie. Urząd wycofuje takie pismo, no i poprosi agencję o wyjątkowe potraktowanie tej sprawy.
Urzędniczą pomyłkę postanowiliśmy wytłumaczyć kierownikowi oddziału powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Lubartowie. Ten, nie kryjąc zaskoczenia, odmówił nam rozmowy, kierując najpierw do centrali w Warszawie, a później do oddziału w Lublinie. Odwiedziliśmy jednostkę wojewódzką. Już na miejscu w rozmowie z kierownikiem odpowiedzialnym w agencji za kontrolę okazało się, że te były zlecane na polecenie Lubartowa, ale nie po to, by wyjaśnić problem rolnika, aby potwierdzić wersję oddziału powiatowego.
To była kontrola, która już dotyczyła nie tylko działki 661, ale także działki 664. I kontrola działki 661 potwierdziła ustalenia wcześniejsze, czyli że jest tam las, natomiast na działce 664 stwierdziliśmy grunt orny.
Czy doszło tutaj do pomyłki, czy jesteście organem, który zajmuje się takimi sprawami, czy też nie?
My jesteśmy organem kontrolnym, stricte kontrolnym, czyli skupiamy się na tym, co nam zleci organ prowadzący daną sprawę. Także jeżeli otrzymaliśmy zlecenie weryfikacji działki 661 czy 664, to skupiliśmy się stricte na ustaleniu, co na tych działkach jest.
Sprawa już niebawem zostanie rozpatrzona.
Beneficjent zostanie poinformowany w formie pisemnej decyzji bądź jego pełnomocnik. Także na tyle, co mogę powiedzieć, to tylko tyle, że jest postępowanie jest w toku i będzie rozpatrzone w ustawowych terminach.
O tym, czy odwołanie przyniesie skutek, nasz widz dowie się w ciągu najbliższych 6 tygodni. Duży wpływ na decyzję może mieć dla oddziału dokument wydany przez wójta.
Mam nadzieję, że nasza telewizja przyczyni się do rozwiązania tego absurdalnego problemu. A o finale całej sprawy uprzejmie Państwu doniesiemy. Ekran po mojej prawej stronie już Państwo doskonale znają. Ja namawiam na kontakt z nami, a po krótkiej przerwie powrócę z drugim tematem.
Rozwój cywilizacyjny to m.in. budowa obwodnic, dróg szybkiego ruchu, autostrad i tym podobnych. Ale czy na pewno wszyscy pragniemy tego rozwoju? Zapraszam na materiał.
To jest najgorszy problem tego kraju, że nie szanuje się w ogóle ziemi rolniczej. Ziemia rolnicza uważa się takie coś, co tam jest, czy mniej, czy więcej, to. W innych krajach, ja wiem, na zachodzie bardzo szanują ziemię rolniczą i tak w bezmyślny sposób nie zalewają tego betonem wszystkiego.
Jeszcze w tym roku zostanie oddana do użytku długo oczekiwana droga będąca obwodnicą Augustowa. Nowoczesny odcinek będzie spełniał najwyższe europejskie kryteria. Nie zabraknie podziemnych tuneli dla takich płazów jak żaby, czy wiaduktów, przez które na drugą stronę będzie przechodziła dzika zwierzyna. Zapomniano jednak o, wydawać by się mogło, najważniejszych mieszkańcach, którzy po powstaniu drogi stracili najwięcej. Z dnia na dzień na mocy specustawy uwłaszczono ich grunty.
Na takie pytania nikt odpowiedzi raczej nie udzieli, dlaczego dzika zwierzyna jest ważniejsza, zwłaszcza że masę szkód robi dla nas, a my jesteśmy traktowani jako coś, co jest, no jest to jest i niech dalej tam jakoś będzie. Drogi są potrzebne, ale można by było trochę pomyśleć, zanim cokolwiek się zrobi, żeby po prostu było mniej uciążliwe. No wiadomo teraz i problemy z dojazdami na pola są dosyć duże.
Kiedy rok temu ciężki sprzęt wjechał na grunty orne, rolnicy otrzymali zapewnienie, że otrzymają za nie godziwe odszkodowanie. Jakie? Przez wiele miesięcy nikt nie potrafił odpowiedzieć na to pytanie, bo drogowcy najpierw zajęli się budową drogi, a dopiero później wyceną gruntów. Kiedy droga była już prawie skończona, mieszkańcy poznali wysokość odszkodowań.
Nigdy się nie spodziewałem, że tak zostaniemy oszukani w taki sposób. Po prostu. I tyle musimy walczyć, tyle swoich nerwów i czasu poświęcić na to, żeby walczyć o swoją własność.
4,80 dostaliśmy za metr.
I jaka jest tutaj średnia?
Powiedzmy, że teraz na obecnej cenie dzięki obwodnicy już żąda się około 6 zł za metr, za grunt rolny.
Rodzina państwa Ulko straciła 12 hektarów. Ich grunty zostaną przeznaczone pod cele usługowe. Powstanie tam hotel, parking lub stacja benzynowa. Rolnicy nie chcieli oddawać terenów, których wartość rynkowa w jednym momencie kilkakrotnie wzrosła. Ziemie jednak zostały wywłaszczone i według rolników nieuczciwie wycenione.
Stacja benzynowa, hotele i usługi. To jest miejsce obsługi publicznych. I kto za te pieniądze weźmie? Generalna Dyrekcja wydzierżawi za grube miliony.
No właśnie, bo ta działka została wyceniona jako działka rolna.
Moją ziemię. Jako działka rolna.
A generalna dyrekcja sprzeda jako działka inwestycyjna za grube miliony.
Pan nie chciałby jej sprzedać.
No nie. Dlaczego ja bym nie mógł na przykład dla Orlenu sprzedać tej działki pod CPN?
Emocje w tym oraz w innych przypadkach wywołuje sposób wyceny gruntów. Dla przykładu za jedną z dwóch sąsiadujących ze sobą działek w gminie Augustów płacono 140 tysięcy. Z kolei wartość drugiej, znajdującej się tuż za rogatkami miasta, spadła już do 40 tysięcy złotych. Najmniej otrzymali rolnicy z gminy Raczki.
No jest taki przypadek, że właśnie same położenie w granicach administracyjnych miasta podwyższało znacznie wartość, właśnie około chyba 30 zł za metr, a już po drugiej stronie w zasadzie rzeki, tak mi mówiono, już ta cena spadała do 5 zł za metr. Co nie jest zrozumiałe dla mieszkańców, gdyż i ta nieruchomość była użytkowana rolniczo, i ta na terenie gminy również.
Grunty w gminie i okolicy zostały już dawno wykupione, dlatego rolnicy często stają przed dylematem zmniejszenia hodowli zwierząt.
Na ziemi nie odkupiemy na pewno tutaj, bo tutaj nie ma. Ziemi jest po prostu głód ziemi na naszym terenie.
No za te pieniądze nie.
I na pewno nie za te pieniądze.
Chyba będzie trzeba dosyć ostro i mądrze organizować to, co rośnie na polu, żeby wystarczyło po prostu mi pasz, żebym nie musiał zrezygnować z produkcji częściowej lub większej.
Nie brakuje tu rolników, którzy pozaciągali wysokie kredyty na rozwój swoich gospodarstw. Kilka lat temu nikt nie mógł przewidzieć, że tędy będzie wiodła droga. Teraz każdy martwi się, jak spłaci pożyczkę, skoro spadła rentowność ich gospodarstw.
No nie wiem teraz, jak zabrali i tyle zapłacili za pole, to trzeba będzie kredyty znów brać i jakoś działać. Albo zmniejszyć hodowlę krów, no bo z czego wychować?
Póki co ponad 130 z 500 mieszkańców uznało swoje wyceny za krzywdzące. Jednak tylko w 11 przypadkach operaty rzeczoznawcy zostały uchylone i ponownie zgłoszone do rozpatrzenia.
Te wyceny ustala wyłącznie rzeczoznawca. Jeżeli ktoś uważa, że ta wycena jest zła, jest droga proceduralna, jest możliwość odwołania się najpierw do ministerstwa, potem do sądu. To jest legalna droga, z której jak najbardziej zachęcamy rolników, żeby z niej korzystali, jeżeli uważają, że dostali tych pieniędzy za mało.
Z rolnikami solidaryzują się władze gminy Raczki. Swoje niezadowolenie wyrazili przed miesiącem, uczestnicząc w proteście. Także w gminie, która pod budowę drogi przekazała kilkanaście działek, liczono na zdecydowanie lepszą wycenę.
Niższe, zdecydowanie niższe. No tutaj plotki, powiedzmy, i takie pewne, może nie ustalenia, ale jakby też może zapewnienia, powiedzmy, ze strony Urzędu Wojewódzkiego o 10-12 zł za metr, no to się tutaj nie sprawdziły zdecydowanie. Jest to grunty w zasadzie ceny nieruchomości tutaj przejętych pod obwodnicę nie przekraczają 5 zł.
Emocje wywołuje nie tylko sama wycena gruntów. Rolnicy, którym droga podzieliła pole, nie wiedzą, którędy przeprowadzać zwierzęta na drugą stronę.
No to powie pan mi, jak ja mam je przeprowadzić? Przegonić na drugą stronę. Praktycznie 30 sztuk bydła, jak ja mam je tutaj przegonić? Przez drogę. To nikogo nie obchodzi. Droga musi być i tym się nikt nie przejmuje.
Będzie można drogą przeprowadzić, ale nikt nie pomyślał o tym, że to są zwierzęta. One się boją samochodów głośnego ruchu, które już niebawem chyba ruszy.
Pan Tadeusz po drugiej stronie pasa szybkiego ruchu posiada 50 arów łąki. Nie opłaca mu się wypasać tam krów. Wcześniej zapewniano go, że tak zwane resztówki po polach będą od niego odkupione. Dziś okazuje się, że były to tylko obietnice bez pokrycia.
A mówili pierwszo, że będą wykopywać te resztówki. A teraz nie.
Pierwsze plany budowy obwodnicy prowadzącej do Augustowa powstały 18 lat temu. Były jednak wielokrotnie zmieniane. Nowa droga powinna powstać najpóźniej do końca tego roku.
Pewien mój znajomy chciał zmienić hodowlę kurczaków na styl amerykański. Wywłaszczył je zatem z ich kurnika i dosyć pokaźnego poletka, po czym pozamykał w ciasnych klatkach. Jakież było jego zdziwienie i przerażenie, gdy po miesiącu przy każdej próbie otwierania klatek kurczaki zachowywały się coraz bardziej agresywnie i dziobały swojego chlebodawcę. Tę drobną przypowieść dedykuję wszystkim decydentom w sprawie, którą przed chwilą prześledziliśmy. Proszę Państwa, na dzisiaj to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia za tydzień. Mówił Adam Kopisterski.
Oglądaj telewizję TVR również na platformach cyfrowych i w telewizjach kablowych.